Dzień dobry. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jest to ta różyczka, którą żeśmy tu wspólnie sadzili i którą wspólnie okrywaliśmy. A teraz wspólnie będziemy ciąć. Przyjechałem z rancza, był deszcz, no i kwiatki zaschły. To właśnie z powodu deszczu. One do końca nie przekwitły.
Jest to różyczka na pniu.
Tak, tylko zaschły. Jest to odmiana wielokwiatowa, okrywowa i ją teraz przytnę. Bo co się stało? Kwiatki zaschły, nieciekawie to wygląda, ale przy każdym kwiatku zawiązują się nasionka. I to one teraz dla rośliny są najważniejsze. Kwiat zdążył się zapylić i będą rosły nasiona. Cała energia z tej rośliny pójdzie na tworzenie tychże owoców i nasion. Tylko mamy trzy nowe pędy, które zakończone są pączkami, a powinno ich tu być trzydzieści. I co robimy? Otóż ucinamy połowę tych pędów, które kwitły. Czyli on zaczyna się tu, kończy tu. I tu już widać, że w połowie tej wysokości z kąta liścia zaczyna wypuszczać pęd. I nad tym pędem około centymetra przycinamy tą różyczkę. Tu to samo. I tu to samo. I jeszcze tu. I jeszcze tu. Czyli połowę tej długości obcinam z całym tym kwiatostanem. I teraz ta róża będzie zużywała energię na powtórne kwitnięcie, żeby wydać takie nasionka, bo to jest jej rola przez całe lato. Ma wydać nasiona, a nam zależy na tym produkcie pośrednim, którym są kwiaty. I usuwamy połowa pędu i obcinamy. Połowa pędu, tu już widać, wypuszcza drugi pęd, ale słabo. Jak utniemy te owoce, on wypuści szybciej. I jeszcze nam jeden został, pani Michalino. O, tu. I jeszcze jeden tu się ukrył. Wszystkie dokładnie przeglądamy. I jeszcze tu jeden. O. I teraz zostały nam pędy, które będą kwitły. I te obcięte pędy. Tu za dwa tygodnie zrobi się burz takich ładnych, młodych pędów. Jak będziemy mieli czas, to pokażemy. Do tego różyczka się wzmocni, będzie mniej chorowała na czarną plamistość, choć tu zbytnio nie widać tej czarnej plamistości, bo jest to różyczka okrywowa, która jest odporniejsza. Takie listki, przylistki chore możemy obciąć żeby nie prowokować jakiejś choroby na tych martwych częściach. Drzewko było podlane poliwersum, także dosyć ładnie rośnie. Tak samo możemy postępować z różami wielokwiatowymi i z wielkokwiatowymi, czy to na pieńku, czy rosnącym krzaczasto od ziemi. Połowę tych pędów po przekwitnięciu tych pędów jednorocznych po prostu ucinamy. Czy masz jakieś pytanie, Michał? Nie ma. Wyczerpująca odpowiedź. Do zobaczenia. Powodzenia.